W tym odcinku Tensar Unlocked odpowiemy sobie na pytanie: skarpa czy mur oporowy? Które z rozwiązań zastosujemy w naszym projekcie? Na pierwszy rzut oka skarpa wydaje się prostszym rozwiązaniem, łatwiejsza w projektowaniu bez potrzeby angażowania konstruktora. Ale czy koniecznie? Każdy z nas widział świeżo uformowaną skarpę zniszczoną przez przesiąkający deszcz. Osuwiska, podmycia, erozja to problemy, z którymi musi się zmierzyć każdy wykonawca i projektant w przypadku projektowania skarpy. Z drugiej strony mamy mury oporowe, konstrukcje solidne, wytrzymałe, ale też wymagające. Potrzebujemy zaawansowanego projektu, deskowań i jest to rozwiązanie bardziej przez to czasochłonne oraz finansowo mniej korzystne. Jednak z uwagi na typ konstrukcji mamy mniejsze zajęcie terenu, co jest korzystne zwłaszcza przy wysokich cenach metra kwadratowego. A jest może trzecia droga. Naszą odpowiedzią jest konstrukcja Green Slope, która łączy zalety obu systemów. Konstrukcję Green Slope projektujemy w zakresie od czterdziestu pięciu do siedemdziesięciu stopni, a w przypadku konstrukcji tymczasowych do dziewięćdziesięciu. Realizacja konstrukcji Green Slope nie wymaga użycia ciężkiego sprzętu. Jak to wszystko przeanalizować i zaprojektować? Z pomocą służy nam Tensar Plus, gdzie możemy znaleźć odpowiednie oprogramowanie, jak i bogatą bibliotekę szczegółów konstrukcyjnych. Jeśli jesteś zainteresowany, zapraszamy do kontaktu z biurem projektowym bądź też z dowolnym inżynierem regionalnym. Zapraszamy.